Więc witam wszystkich serdecznie, tym razem w teście benchmarku Samsunga Galaxy S cztery. Do wykonania testu użyję programu Quadrant, czyli standard. Przygotowałem sobie już nawet skrót na pulpicie, jak widać. I za pomocą tego oto programu wykonamy pełen benchmark, jak zwykle. W międzyczasie przypomnę tylko, że Samsung Galaxy S cztery został wyposażony w czterodzeniowy procesor Snapdragon sześćset o taktowaniu jeden przecinek dziewięć gigaherca. Tak, jest to model czterordzeniowy, nie jest to model Octa, Exynos pięć Octa, jest to po prostu Snapdragon sześćset. W momencie, jak wykonuję ten test, Samsung ogłosił, że Samsung Galaxy S cztery z procesorem Exynos pięć Octa jest już oficjalnie dostępny w sprzedaży. Rezultat, czy chcemy kontynuować? Oczywiście tak. I to urządzenie ma dwanaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć punktów. Może przybliżymy troszeczkę tutaj na te e, informacje, które są na dole. O, trochę lepiej. Więc tak, całkowity wynik to, tak jak powiedziałem, dwanaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć punktów. E, C P U trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset jeden, pamięć jedenaście tysięcy trzysta osiem, wejście, wyjście siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć, dwa D pięćset, trzy D tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Więc tak, powtórzę po raz kolejny, że e, według mnie taki jakiś wynik z benchmarka tak naprawdę nic nie znaczy. Ja lubię po prostu spojrzeć sobie czasami na liczby, ale e, miarodajnym jakimś takim e, benchmarkiem, nazwijmy to, e, może być tylko i wyłącznie korzystanie z telefonu e, w normalnych, codziennych warunkach. Jak to wyjdzie w praniu w moim przypadku? Podzielę się z Wami moimi doświadczeniami w nadchodzącej recenzji Samsung Galaxy S cztery, oczywiście na kanale Bez Pretekstu. Jeżeli macie swoje własne wyniki w kwadrancie, może chcielibyście, abym zmienił program, albo macie jakieś sugestie, piszcie. Sekcja komentarze, fanpage kanału Bez Pretekstu, Google plus, Twitter, to wszystko jest dla Was, to wszystko stoi przed Wami otworem. Dzielcie się tym nagraniem, jeżeli Wam się podobało, paluszki do góry. I to na razie wszystko, jeżeli chodzi o mnie. Zapraszam do kolejnych nagrań na kanale Bez Pretekstu. Na razie.